Witam Państwa. Dziś pijemy klasyczne cappuccino. Dziś chciałem zająć Państwa uwagę omówieniem tego, co zastałem w Muzeum Archeologicznym w Iraklionie na Krecie. Nie wiem, czy... O, jakoś to tam widać. Oto fresk. Fresk przedstawiający skok przez byka. Tu jest jego reprodukcja oczywiście. W oryginale ten fresk mierzy tak 3, a może nawet 3,5 metra wysokości i tak z 5 długości. Jak tuż przed wyjazdem na Kretę kupiłem 55-calowy telewizor i po latach oglądania tam kilkunastocalowych telewizorków to wydawał mi się strasznie ogromny. A tu w ogóle <laughs> przy tym fresku to był maluchem. Także to takie tego. Jak ja byłem na Krecie, to akurat był chyba remont tego muzeum w Iraklionie. W związku z tym te zbiory przeniesiono do takich blaszaków, a w samym budynku był remont. No i ten fresk był pierwszym obiektem, na który widz czy zwiedzający się natykał. Tak, fachowcy twierdzą, że niemożliwe jest przeskoczyć przez byka w pełnym pędzie. Tak, ale przez pojęcie byk to oni uważają, czy rozumieją takiego byka, jak w koridzie jest, czy sportowca takiego w pełni sił. A Państwo się przyjrzą uważnie. Ten byk, który tutaj jest przedstawiony, to jest potwornie spasiony. A tam te nogi ledwo mu tam wystają zza brzucha. Także ja nie wiem, czy on w ogóle był w stanie biec. Pewnie jakoś tam truchtał. Więc dużo to raczej było całkiem Nie był to w każdym razie rzecz niemożliwa do wykonania. Zresztą widać, że tutaj artysta albo artyści poświęcili tej czynności dosyć dużo uwagi. I tak poprawnie polityczna część czy prawda, autorytety wypowiadają się, że tutaj na tym fresku są same kobiety. A powód jest taki, że na przykład ta figurka z lewej czy z prawej mają takie wypukłe klatki piersiowe. Otóż jak chodziłem do szkoły podstawowej, to ze mną chodził taki uczeń, który spadł w Tatrach w 30-metrową przepaść i po prostu uszkodzenia kości były tak duże, a on był tak mały, że nie poskładano go na powrót, że tego i taką właśnie wysoko sklepioną klatkę piersiową też miał. Więc twierdzę, że to jest po prostu wynik tak albo defektu, czy jakiegoś tam obrażenia, albo jest to wynik po prostu wady genetycznej, czy tego, że się urodził i żył w toksycznym, radioaktywnym środowisku. No i jest jeszcze trzecia ewentualność, że te wysklepione klatki piersiowe są wynikiem świadomego działania. Po prostu Minojczycy, dla których byk był tam zwierzęciem świętym, czy no tak, trzonym w każdym razie, to po prostu jako wyraz czci formowali dzieciom takim, prawda, w kołysce klatki piersiowe, żeby właśnie się tak, żeby tak właśnie wyglądały. Także z całą pewnością nie są to kobiety, bo jak Państwu jeszcze tutaj pokażę raz, to wszystkie te postacie mają takie same spodenki. Także wszyscy reprezentują tu jedną płeć. Także natomiast nikt nie zauważył tego, co jest dużo, dużo ważniejsze tego. Otóż jak Państwo się przyglądniecie uważnie, o, To wszystkie postaci mają pejsy. No, takie jak ortodoksyjni Żydzi, no, mniej więcej takie. No i to jest, uważam, ważne, zwłaszcza że jak spojrzymy na inne freski, na przykład na ten, czy tych dziewcząt, to one pejsy mają ewidentnie też. I to jest tak, ja sporo rozmyślałem na temat tych pejsów. No i tak większą uwagę poświęcę, jak będę wpływ Minojczyków na Izrael i ich historię i kulturę omawiał. Jak Państwo zauważycie, to ci tutaj i ci dwaj trenerzy, i ten ćwiczący mają takie włosy skręcone w sprężynki. I w naszych czasach, czy współcześnie, to panie osiągają taki efekt za pomocą tak zwanej lokówki, czyli przygrzewania elektrycznego włosów. Natomiast ci tutaj atleci, prawda, trenerzy i tego raczej urządzeń elektrycznych nie mieli. Natomiast, tak jak mówiłem, mieli kobalt i pewnie potrafili sformować, czy jakoś tam wystrugać, czy <coughs> odlać kawałki kobaltu w postaci walców i nawijać i w ten sposób, prawda, osiągać ten taki sprężynkowy efekt. No ale coś za coś. Tak, w ogóle jaki sens był, prawda, działać odkażająco czy aseptycznie na włosy? No, w tamtych czasach powszechne były insekty we włosach i po to, żeby wytępić insekty, tam wszy, pchły i inne, no to uciekano się tam do różnych praktyk. W Egipcie kapłani się golili na łyso na przykład.
A tutaj robiono to za pomocą radioaktywnego kobaltu. No ale operowanie radioaktywnym kobaltem, zwłaszcza na skórze, a zwłaszcza na włosach, to prowadzi do tak zwanych niepożądanych skutków, mianowicie do łysienia, bo tego. I jak Państwo się przyjrzycie, to trener z jednej strony, trener z drugiej strony i ćwiczący, wszyscy mają takie przerzedzone włoski, bo nie wiem, czy tak jawnie trzeba to powiedzieć, że sens tej operacji było osiągnięcie rytualnej czystości. Coś, co u Izraelitów się nazywało nazireatem. Otóż, proszę Państwa, do dziś dnia w Iranie, czyli dawnej Persji, trafiają się nazwiska Nasiri. Był tej szef policji tajnej Sawak, za czasów Szacha się nazywał Nasiri, był taki ciężarowiec, także tego. I ewidentnie ten obyczaj, czy ta praktyka ma korzenie tam właśnie w państwie obecnym Kurdystanie, a dawniej to tam w państwie, no tak, na stokach Kaukazu właśnie tych takich zachodnich. A stamtąd również Zoroastra, tak, religia Zoroastra się wywodzi. A to moim zdaniem Minojczycy właśnie taką religię wyznawali. Ten byk czy Minos to, jak to się nazywa, był przedstawicielem sił zła, chaosu i tak dalej, a ten Bóg, prawda, był wyrazem sił dobra, porządku i tak dalej. Co tu jeszcze można mówić? No, tak wyobrażam sobie, że to, co tutaj jest namalowane, tak wyraźnie widać, że artysta albo artyści mieli lekką i pewną rękę, także te linie są takie długie i prawda, szybko pociągnięte, no bo Minojczycy chyba nie opanowali takiej technologii, żeby można było na suchym tynku malować, więc musieli się tam streszczać. I stąd te prawda, takie no, niedopieszczenia tego rysunku. Także Herbert miał rację, no bo że minojska sztuka nie dostaje poziomem do egipskiej, no bo Egipcjanie nie malowali, chociaż nie malowali na takich dużych powierzchniach, no ale jakoś tam sobie radzili, prawda, z dużymi freskami. No i przede wszystkim starali się, bo oni chcieli oddać świat pozagrobowy z samej swej istoty doskonały i nie taki, prawda, niedoskonały jak ten, na którym żyjemy. No i co tu jeszcze można dodać? Aha, no przede wszystkim jaki był sens tego skakania przez bykiem? No więc jest to czynność, że tak powiem, hazardowa, losowa. I jak się tam byk spłoszy albo tego, no to skok się tam nie uda, no bo ten skoczek nie wyląduje. Więc kapłan, wyobrażam sobie, że cały ten obrzęd miał taki przebieg, że kapłan odczytywał jakieś tam prośby do Boga. No i następowała czynność skoku przez byka. Jak skok przez byka się udał, no to znaczyło, że prośba do Boga została przez Boga wysłuchana. No i na ołtarz trafiał <laughs> byk, a skoczek wychodził z tego interesu żywy. Natomiast jak mu się nie udało, no cóż, to byk wracał do swoich krów. Natomiast na ołtarz trafiał skoczek nieszczęsny. I tutaj gdzieś muszę odnaleźć, bo na jednym z tych trumień jest właśnie taka procedura pozbawiania życia byka przedstawiona i No nieważne. Mam nadzieję, że uwierzą Państwo mi na słowo. To gdzieś to było. O właśnie. Właśnie. Tu. Tu? Nie tu. Akurat w tym tego. W każdym razie wyglądało to jak ubój rytualny. Tam zwierzę miało tak charakterystycznie spętane nogi i tam tego. Także i ten obyczaj, że tak powiem, dawni Izraelici przejęli od Minojczyków. A jak to się stało, to z kolei będę opowiadał, jak dojdę do oddziaływania Minojczyków na Egipt. Tak to oględnie sformułuję. Co tu jeszcze można dodać? No i chyba wszystko. Tak. Na razie.